Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie w siódmym już odcinku z gry LEGO Harry Potter lata 5-7 i idziemy tutaj, tutaj, tak, tutaj idziemy. Aha, mam na ciebie wsiąść, dobrze. O nie, to na dynie usiadłem, to w sumie też fajna jazda, czemu nie, nawet fajniejsza. O, jedziemy, jedziemy. A to ja kieruję, o, to ja kieruję, myślałem, że mi samo. Ale dobrze, ja chcę... Weźcie, wyprzejdźcie przez ten płot. O Jezu, nawet nie potrafię tego. <laughs> Dobrze, okej, są wszyscy. Nie podajcie jeszcze tutaj. Aha, czyli tu trzeba wykopać. Znaczy, tak mi się wydaje. Nie, o, udało się. O, to było trzeba. Dobrze, dobrze, dobrze. Ciekawe, czy będzie od razu misja. Jakby była, to byłoby fajnie. <laughs> A może i będzie. No i jestem tam, gdzie pokazywały się takie sny jakby te przepowiednie Harry'ego. Tak, no i popatrzcie, ukryte zagrożenie i to jest misja. Czyli misja za misją tak jakby. Fajnie. I tu mam jakieś te takie flakoniki, wazony. Wow, zniszczyłem go! Jeszcze drugiego, a co mi szkodzi? Nie moje, to mogę. <laughs> Dobrze. Aha. I tak, i tak, tak. Patrzcie, ile tutaj monet potrzeba na zdobycie 10%. Patrzcie, mało. Praktycznie 2000 monet to chyba 10% będzie, coś takiego. Okej, tu mam jakiś pojazd. Kapuję. Co to? A, to damy tutaj. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mam pajączka i wezmę go od razu, wrzucę tutaj. Czyli musimy zrobić eliksir jeszcze, a więc okej, trzeba to trzeba. To tu i to tam, o to chodzi. I wybuchło.
Wypchnęło i mamy kolejny. Teraz jeszcze tylko ten lód nam potrzebny, który jest, zgaduję, że... Nie mam pojęcia gdzie. Niestety, ale tak naprawdę jest. Jest coś tutaj, mam. O, zdobyłem. O, czemu leżał na ziemi? Czemu on leżał na ziemi, jak tak można? No ale można, to można. I mamy eliksir jakiś. Tylko jaki? A może jest wybuchowy właśnie, tak sobie pomyślałem i dobrze. Ha, i tak. O. No i dobrze, my tu mamy uciekać, o jacie. No i pomyślała Hermiona naprawdę. Gratulacje jej za to. <laughs> Haha, ale spoko, dobrze, trzeba uciekać, to uciekamy. Tam byli oni źli właśnie, tam, no wiadomo, kto to mógł być inny. Tak, i mamy 4500, 700 monet. <laughs> Tak. I biegniemy. Wow! Aj, popatrzcie, to trzeba dać tutaj, tak? O, naprawdę, nie myślałem. Ty, oni tutaj są! Znaczy, no, kurczę. Skubany. A ja chciałem to wziąć, a nie mogę, bo tam czarna magia potrzebna. Weź ty znikaj stąd! Już po tobie, ziom. Dobrze, same naprowadzające strzały. A, nawet, nawet. Tak, ale dobrze, nie chuj z tym. I idziemy gdzieś. Czy dalej uciekamy, uciekam, bo akurat nagle zaczął już spadać. Nagle zaczął. Niebieska moneta, dawaj, nie wziąłem jej, no naprawdę, tylko straciłem więcej. O, udało się. <laughs> No i dobrze, musimy ratować wszystkich naszych superbohaterów, którzy myśleli, że są super i że dadzą radę. Tak, a nie dali. I są porwani, teraz my musimy ich ratować. O ma! Aha, kapuję, tu trzeba tak zrobić, żeby tego gościa trafić, tylko ja zaraz... No co ja w ogóle tu wyprawiam, co ja robię? No co ja znowu zrobiłem, nie mam pojęcia. Kurczę. No bez takich! A, no i już. O, <laughs> wystarczyło wycelować. Dobrze, jeden uratowany, jedna uratowana raczej i tu mamy coś kolejnego, a tu mamy tego, szkielecika, znaczy no. No tak, szkieleta, ale takiego różowego. A, nim też będziemy strzelać, więc leć maleńki, proszę. I druga osoba uratowana, jeszcze tylko trzy, jeszcze tylko trzy. O, tutaj coś mam. Dobrze, i tu pewnie będzie trzeci element nasz. Czy się mylę, czy nie? Kowadło chyba. Tak, ale okej, trzecia rzecz. I ratujemy. No nie, no już byłem przy rzucie, już byłem przy rzucie i mnie zabiło. Aż ty jesteś, ale już po tobie leć sobie. No i pięknie, tylko dwie osoby. Tylko co teraz, tylko co teraz. Teraz. Okej, mam postać a mam postać tego. Sirius potrafi kopać. Sirius Black. Sirius Black, no właśnie. Dobrze. Potworem siebie zmienić. Ja chcę potworem być. <laughs> Haha. Jakim potworem to taki fajny pies i tyle. Mandragora? Nie. To jakaś głowa. Dobrze. Tak. Zmień zaklęcie Harry i strzelam. Wow, jak poleci. Ha, dobrze, tylko jeden na osobę, jeszcze tylko Ron. Rona, zawsze Rona się najciężej ratuje. <laughs> Nie żartuję. A w sumie łatwo będzie. I leci. O, z kamienia dostanie. A kto tam? No, dostał i wszyscy uratowani, jak na razie. Przynajmniej. No coś się niech stanie. Stało się coś. Uuu, będzie walka, ja idę tutaj na prawo. Albo nie, ta jest silniejsza, ta jest silniejsza. Tutaj, tu. Dostałem, mnie wypchała, ale ja się nie poddaję. Walczyć będę z tobą. 5. Aha, tym klawiszem się używa tą tarczę. Fajnie. Dobrze, ale ja tu walczę szybko za... Koj, no czemu tarczy nie użyłem, jak ja tak mogłem? A więc szybko jeszcze raz. Gramy, walczymy i czarujemy. Aha, to jest banalne sobie, wystarczy użyć tarczę. Oj, zmienić teraz sobie na zaklęcie. Ja, ono też używa tarczę. Ale już, już, już. Walczymy. 3 życia poszły. Dobrze, i teraz te zaklęcie podstawowe. Ha, dobrze, już po tobie, już po tobie. Wygrałem z tobą! Jest! Kocha.
Voldemort, ale ma żyć! Ale ma żyć! Kurczę, dobrze, ale ja go pokonam, bo moc dobra jest silniejsza od zła, jak to mówią. <laughs> No właśnie, no i dobrze. A tam monet było dużo, mogę mnie wziąć od razu. Co to jest za fajny, ognisty wąż? 6! Aha, nic. Tak, woda! Potrzebuję wodę! Potrzebna jest mi woda, tak mi się wydaje, ale co jak chcę woda, jak nie ma wody? Ty ostałe? Tak szybko? Oj, to chyba nie zdobędę 100% kasy. <laughs> Znaczy zdobyć. Mam 20, a ja chcę 100. No właśnie, na pewno. Tak. Co ja mam tu zrobić? Można po prostu unikać go, a on mnie tak cały czas zabija. Ej! O, mam cię! Mam cię! Już po tobie! Ty, trafiłem w niego. Znowu dostał. Ło, mam tu poczarować. Aha. Proszę. I odkręcamy. Tylko że to chyba trzeba, gdy on siedzi tak na ziemi. Tak! To trzeba tak, gdy on siedzi na ziemi. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. No to znowu mnie zabił. <laughs> Jak tak można? No dawaj na ziemię. Chodź, chodź. Idzie, idzie, idzie na ziemię, idzie na ziemię. Ja podskoczę. Uj, podskoczyłem, jak się wystraszyłem. I już po tobie, bo cię ugaszę. Zniknął mi. A pokonałem go, pokonałem. Dobrze, walczymy dalej. Dwa serduszka padły dla Voldemorta. Okej, wezmę sobie to. Postać tu jest, wziąłem sobie ją. Fudge. Wizengamot. Ktoś mi strzela, a znaczy nie ktoś, tylko ktoś, wielki ktoś. Weź ty, chodź, chodź. O! Masz. A, wziąłem go w kulę. Wody. Ha, i co? Bez powietrza będzie ciężko, lecz ja tu walczyć chcę. Pol mu serduszek znowu padło i znowu ten wąż pewnie. A nie, tu mamy takie coś znowu. Piąteczka, piąteczka, już po tobie, już. I pewnie znowu tego węża użyję. A może nie, ale pewnie tak. Szybko, szybko monetę wziąłeś, monetę wziąłeś, jeszcze zdążę. Tak, zdążyłem. Co teraz? Wow, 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 spokojnie, spokojnie, jak tak można? No można jakoś. Oj, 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 tarcza, dobrze jest, dobrze, podejdźmy sobie, o. Mhm. Chyba jakieś kawałki wyleciały, no właśnie. Wezmę sobie tego Harry'ego i nim tutaj wyczaruję to, a tu będzie mi bronił. I zaraz oberwie, dwóch na jednego, no niestety, tak jest, ale to w sumie dobrze dla nas, no nie źle. I lecisz, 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 teraz pięknie poszło życie. Kolejne, jeszcze tylko dwa serduszka, czyli pewnie za chwilę kończymy.
Teraz on użył obronę. Oj, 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 a nie, to ja użyłem obronę, to ja użyłem obronę. Dobrze. Dobrze, już mogę? A jeszcze nie mogę, już teraz mogę. Chyba. Coś ty czaruj. Harry, tak, dobrze. Już po to, a nie, dopiero jeszcze dwa serduszka ma. Co ja mówię, co ja mówię? Jeszcze dwa serduszka masz, a nie jedno. Ale to i tak za chwilę z nim skończymy. I jeszcze tylko jedna sztuka. <laughs> Czy to będzie jakieś teraz inaczej? Aha, czyli tak samo. No dobrze, tak samo to tak samo. Chodź za mną, chodź za mną. Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Tutaj. Dobrze, dobrze, już czarujemy. Ostatnia rzecz, ostatnie serce. I po Voldemorcie. <laughs> Kolejny raz go zniszczymy. Lecz pewnie jeszcze nie ostatni, ale zawsze któryś. No i pokonałem, lecz uciekł. Tak, i wykonaliśmy kolejny poziom i chyba zakończyliśmy rok piąty, Zakon Feniksa, czyli tak. I mamy 27% zgadując, 28, ale byłem blisko, lecz wciąż za daleko. <laughs> Może kiedyś zgadnę, lecz pewnie nie, a może 10 tysięcy kasy zdobyłem tylko. W sumie na tą misję to i tak dużo, ale niewiele, niewiele, mówiąc w sumie niewiele. Udało się przynajmniej, dobrze. I złoty klocek 20 będzie już, 20, już prawie 200. <laughs> 1/10 już jest, zawsze coś. 5, tak.
A więc dobrze, właśnie w ten sposób zakończyliśmy rok piąty, koniec części piątej. Tak, pięknie. I tu sobie przewiniemy, jak się da, jeżeli się nie da, no to... Mówi się trud, a da się, da się, da się. 8,7%. Fajnie. <laughs> Nawet tak, tu przebijmy, to na razie niepotrzebne mi. I jesteśmy tutaj, aha, no dobrze. To ja się z wami w tym momencie żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!